Jasne, wymówki. Eee, myślę, że możesz go wyrzucić. Nie wiem, czy może królowi się go nie daje, ale nie jestem pewna.
O, znalazłem trawę.
Um, tak? Nice.
Jo, musiałem przejść przez ten fioletowy biom.
Nie, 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 nie gonimy mnie. No, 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 no.
Ja ostrze- ja ostrzegałem, nie doimy cię.
<laughs> Tego też nie robimy, dobra?
<laughs>
<laughs> To też jest no, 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 no.
No okej, rozumiem, rozumiem. Nie wiem, czemu tak usłyszałem, dziwne. <laughs>
Podejrzane.
Bardzo dużo mam tu pająków, jakby hol...
Podejrzane.
Co? Same pająki tu są.
A podejrzany jesteś.
Nie jestem podejrzany. To, że jestem zbanowany w paru platformach, nie znaczy, że jestem podejrzany.
Jak to jesteś zbanowany na paru platformach?
Żartuję przecież, nie? Nie.
Suzgę. Totalny suzgę teraz robię na ciebie.
<laughs> Nie patrz na mnie, okej?
Gapię się na ciebie.
Nie gap się na mnie.
Patrzę się na ciebie.
A, nie, ja się na ciebie gapię w sumie.
Co się na mnie gapisz?
Krzemień.
Oj, noc.
Dobra, ale autentycznie chyba potrzebujemy się wybudować, bo już nie mieszczę tych wszystkich rzeczy.
Eee... No, a masz pomysł gdzie?
Znaczy tutaj wydaje mi się, że znalazłem.
Nie wiem, czy w sumie tu, gdzie ja nie jestem, to wiesz, mamy kamień. Mamy coś tam.
O Boże święty, czyli mówisz, że muszę taką drogę znowu pokonać?
Może.
Ja pierdolę. No dobra.
O, po drugiej stronie też jest. No bo słuchaj, no tutaj jest złoto, jest krzemień.
Hmm.
Jest lasek, są jagódki, żaby. Dużo żab, pająki.
Dobra, to tam pójdę do ciebie.
I tak się przekonuje ludzi, guys.
Eee.
Hihi.
Jeszcze robi hihi.
<laughs>
I teraz Gremlin Noises był. Dobra, dobra, rozumiem, rozumiem. Idę do ciebie. Nie ruszę się stamtąd.
Za daleko.
Nie, próbowałam tutaj znaleźć, czy mm, jest możliwość jakaś dotarcia łatwo na tą drugą stronę, ale wydaje mi się, że kurczaczki nie. Hmm.
Oh no, dobra. To słuchaj, idę do ciebie.
Aha.
Mam e, Monster Meata, nie wiem, czy ci się przyda.
Nie.
Okej. To... Fuck you, w takim razie nie dam ci go.
Czekaj, ja bym chciała na tą drugą stronę się dostać, tam jest więcej kamienia.
To się naokoło pójdzie.
No właśnie, nie wiem jak.
Znajdziemy na to sposób.
A z jednej strony wiem jak, bo bym mogła wybudować. Eee, jest coś takiego jak latarnia badawcza i to można tratwę zrobić i ją wykorzystać do tego, żeby móc skakać pomiędzy.
Mhm. O, nie wiedziałem.
Ale do tego bym potrzebowała zrobić mm, maszynę nadawczą. I czy się opłaca?
Mhm.
Z innej strony jest tu sporo. A, dobra. Dajcie mi drewno.
Jak ktoś teraz sobie walczy o życie.
A! Powodzenia.
No, teraz udaję ciebie z wcześniejszej gry.
Hihi. Ty, Abigail, a możesz trochę...
O, ej, co świńskie łby nadziane na pal. Mogę coś z nimi zrobić?
E, młotkiem je zepsuć na przykład.
A, to nie mam młotka. Miałem w wcześniejszej grze, ale no.
Abigail, chodź.
Dobra, to ja tuptam.
Tutaj.
Ale musiało cię tak daleko wyrąbać.
Mhm.
I,
Oczywiście, że tak.
I to ja muszę się zabawą ganiać.
Mhm.
Klasik. O, mam jakieś... Co to był, to był twój śmiech?
<laughs> Co masz do mojego śmiechu, ja się pytam.
E, mam węzeł gordyjski, nie wiem, co on robi.
O Boże, nie wiem.
Znajduję bardzo dziwne rzeczy.
To prawda.
E, zrobiłaś tam może jakieś ognisko czy coś, czy...
Jeszcze nie.
Bo trochę tych rzeczy mam i bym chętnie odłożył.
A cię wiesz, ja jeszcze nie dotarłam tam, gdzie chciałam dojść.
A, super.
No bo próbuję stworzyć tratwę na drugą stronę. Chociaż może tutaj byśmy się mogli, tam na dole i po prostu trwa tratwę z... <gasps> Ty!
No.
Genialna jestem.
Czasem.
Jak to czasem?
No. Sama mówi, że czasem jesteś genialna.
Ale jakby nie... Dupa.
Czekaj, a ten wormhole gdzie mnie teleportnie? Ja tylko powtarzam twoje słowa, to wszystko.
Nie musisz po mnie tak bardzo powtarzać stricte słowo słowo, halo?
Aha, a jak nie powtórzę, to później będzie... To nie było tak.
Możliwe.
I gdzie mnie wyrąbało?
Nie mam bladego pojęcia.
Dużo dalej niż planowałem. Tak. Dobra, moja psycha zrobi wsiu.
Psip.
Jak się tam do ciebie dostać, ja się pytam.
Yy, tuptając na pewno.
No kurde. Ech, jagody mi się zepsuły.
Oj. To niedobrze.
No wiesz co, bo miałem ich trochę za dużo.
Eee.
Ale teraz się z nich zrobił kompost?
No, można, to prawda. Przydadzą się.
O, idę do ciebie. Tup tam.
Idź do mnie. Tuptaj. Dasz radę.
Tup tam.
Kambare, kambare, senpai. Kambare, kambare, senpai.
Kanbary, kanbary. Eleganckie obcasy sobie zrobiłaś?
<laughs> No stopy. O kurde, ja umieram.
Czemu umierasz?
Z głodu nie zauważyłam.
Chcesz marchewki?
Mam, mam, już zjadłam. Ale przez moment miałam takie... Oj.
Oj, oj, oj. Co to robi? Latarnia badawcza. A, dobra.
No, żeby ten stworzyć.
E, ja bym skrzynki zrobił. Na pewno jedno chociaż, żeby przetrzymać te rzeczy.
No to też, też.
Dobra.
Będzie trzeba znaleźć zębatki też jakoś. Do tej pory w sumie nie widziałam zębatek.
E, dobra. Zębatki?
Mhm.
Nie mam.
A nie możesz stworzyć albo coś? Co twoja postać w ogóle robi?
Mm. Nie wiem. Zaraz zobaczę moje... O! Mam prezent.
O!
Otwiera się szybciej. Skrzynia zimowego święta.
Skrzynia?
Użyj później. Eee, zdobyto spostrzeżenie. Co ty robisz? Od czego się tu zaczyna?
A, no, easy to machine. O, mogę roboty budować.
O.
Mogę zrobić coś takiego, że mogę jakiś hotlighta zrobić, który robi tak, że daje tam ciepło. Ale mamy haga, więc na razie bym z tego nie korzystał.
Tak, czy mamy modę na to, żeby zrobić sobie tuli tuli? Tak. Czy mamy to dlatego, że wygląda yy, cute?
Tak.
Tak. Czy daje to ocieplenie w zimę? Może. Ale jebać to. Ważne, że jest przytulasek i jest słodkie.
<laughs> Dokładnie tak, są rzeczy ważne i ważniejsze, pamiętajcie.
Mhm. Ktoś może powiedzieć, to ułatwia za bardzo. Tymczasem nie użyjemy tego ani razu w zimę.
Bardzo prawdopodobne.
<laughs>
Tak dość mocno. No. <laughs> Im dłużej nad tym się, to mam takie, ja, bo każdy pewnie będzie iść gdzieś indziej.
To prawda. Nie.
Nie, taki szybki przytulasek? Nie, nara.
Nara.
O, widzę kamienie, idę kopać. E, lodówkę z czego się robi?
E, właśnie z tych girów. Zębatek. One są z tych maszynowych e, gagatków. Co nie?
Mhm. Dobra. O, złoto mam. Let's go.
Eee, czekaj, poczekaj.
I plecak będę musiał jeszcze zrobić.
O, możesz mi też zrobić przy okazji, byłabym wdzięczna.
Dobra, muszę zobaczyć tylko, co idzie do tego plecaka. Pokaż.
Bierz żaby! Zrobię nam amciu z żabów, z żabich udek, jest, jest.
Dobra. O, super. Jak coś, to plecak masz przy skrzyni.
Nice.
Kilof mi wpierdzieliło gdzieś. Huh. No nic, trzeba sobie zrobić drugi. Zrobię to, zrobię to.
I dalej mam jedenaście żabich udek.
E... No. Ale to jest... Nice. Psycha mi spada. Hm.
Hmm.
Znaczy mam wianek, nie? Powoli już go podnosi.
Mhm.
A miałem wciąż takie, huh. To mam sześćdziesiąt jeden.
Dobra, też pewnie drewno trochę potrzebujemy, więc może za drewno się wezmę jednak.
No, to prawda, że potrzebujemy. Ja tutaj zaraz um, ogarnę na pewno tego. Um, zacznę zbierać patyki, trawę, żeby mieć tutaj przy bazie, czy za tymi jagódkami poszukam.
Mm. O, właśnie, to w sumie...
A ty jakbyś chciał jako budowniczy, byś mógł właśnie te skrzynki ogarnąć, czy coś w tym stylu.
No. Jeszcze, jeszcze sobie łopatę zrobię. Tylko... Dobra, już. Mam tą łopatę, czy nie? Nie. Dobra. Czy budowanie podwież... podwiększa mi ten?
Na, na pewno zwiększa odkrywanie nowych przepisów, to wiem, ale...
Psychę? E, zarąbałem jajko.
E, nice. Jak te żeby łódka mało przywracają. Wiesz co?
Myślałem, że nie będzie mnie gonić.
To możemy dać tutaj. To możemy dać tutaj. Idealnie.
Czy ona odpuści?
Kim jest ona?
E, to oko. Chodzące.
E, kiedyś tak. Kiedyś powinno.
Dobra. To ja się bawię w ganianego z nią w takim razie.
Znaczy jak podejdziesz trochę mocno, to wtedy powinno.
Albo mi się wydaje, albo znikają mi rzeczy.
O!
Bo teraz plecaka nie mam.
Hej!
Nie wiem. Nie wiem czemu. Zostawiłem go gdzieś?
Tylko też tyle desek. A, stworzę tak.
No nie.
Idealnie.
Wrócę tam w sumie, gdzie byłem. Nie wiem. Plecak mi przepadł, autentycznie.
Ja mam jakiś plecak, to na pewno, ale...
Ha. Ale to dwa zrobiłem, no.
O.
No.
Podejrzane.
On cały czas się pomyśla ze mną.
Ej, <laughs> powinien cię zostawić już dawno temu.
No właśnie nie chce zostawić mnie.
<laughs> Ty jak jajko zostawisz?
No.
Położysz gdzieś na ziemi?
A jak go szybko przyrządzę?
Ten, co chce kaszojada zjeść. Od taką na żywca od razu. Dobrze. Dumna jestem.
Dobra, już mu na pewno tego nie oddam.
<laughs>
Jeszcze na jego oczach wpierdzieliłem jego jajko. Myślisz, że, <laughs> myślisz, że odpuści?
Ja bym odpuściła, bo to jest minus jeden problem na głowie.
No właśnie. Powinna mi dziękować, nie?
<laughs>
Cały czas za mną łazi.
No ja osobiście bym, wiesz co zrobiła najzwyczajniej w świecie, poszła, po prostu biegła prosto przed siebie, a nie robiła kółka.
No stop. No tak, tylko zaraz się zbliża noc, nie? A ja nie mam sobie nic rzeczy, żeby zrobić pochodnie.
A.
Więc dlatego tak krążę, krążę, krążę. Jak smród po gaciach przysłowiowy.
Ty, a nie możesz przeskoczyć na drugą stronę i nie, nie zgubi wtedy?
Jak się przeskakuje na drugą stronę?
E, masz na wodzie taką tratwę. Zrobiłam tutaj przejście na drugą stronę po kamień, krzemień. Przeskoczyło?
No.
O. Czy zostało?
Ale muszę i tak wracać.
No dobra, ale chyba zgubiłeś ten, czy nie?
Chyba? Ja muszę wracać, bo ja nie mam kompletnie tych e, zapalników.
No to chodź do mnie, a nie.
Co rzeczy jest?
Bo ja jestem tu koło. Możesz do mnie podejść.
Dobra, to idę do ciebie. Chodź do mnie, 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 chodź do mnie.
O, krzemień.
Ciu, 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 ciu. Cześć.
Siema.
Siema.
Trzymaj ognicho.
Dziękuję.
Jesteś głodny?
Ja już sobie jem e, jagódki, bo mam. Jeszcze się podchylam. Jest zarąbiście.
Idealo.
To, e, to drzewo po prostu rozwalę. O. Tam jest.
A z rączką.
A to. No ale ty długo palisz się z tym. To znaczy do swojej postaci to było. Mm, okej. Ciemność. Nie. Ciemność mnie ogarnęła i stała się światłością. Let's go.
<laughs>
A ty co masz w tej skrzyneczce? Gnoma.
O, mam tu coś. Ja zapomniałam. <laughs>
Klasik.
Dobra, idę poszukać krzaczków i nie krzaczków.
To ja wykopię po prostu...
Więc się wrócę z tobą.
To ja nie mogę wejść na tą tratwę tutaj.
Nie?
Nie. Jest za daleko.
<gasps> Fuck! Y e e Dobra, to zrobimy to w taki sposób.
Możesz ją jeszcze raz zrobić, czy nie? Dobra.
Ideolo.
Trochę na odpierdol, ale kto teraz robi dobrze?
Mm, tam są jagódki.
No. Dobra. To w sumie jest fajna miejscówka.
No, też tak myślę, że całkiem, całkiem gicior.
Mm. O.
Blisko drewno, możemy ewentualnie też sobie lasek zrobić. Będziemy mieć na pewno żarcie w postaci żab.
To prawda.
Jeszcze te jagódki tutaj się pójść będę.
Więc... Mhm. Także same plusy na razie.
No na lato na pewno będziemy musieli zrobić to, żeby nam ochładzało się samo.
Dobra. Mhm. Boże święty, matka wróciła.
Jaka matka?
Ten ptak nie chce mi dać spokoju.
A!
No, dalej.
Trzeba było i dziecko kraść.
Nie ukradłem, tylko zjadłem.
<laughs> Jeszcze gorzej.
Hmm, powinno się już pozbierać.
<laughs> Nowe zrobić.
Ile można chować urazę, co kurde, halo.
Najwyraźniej długo.
No.
A może bym do góry poszła? No tam jeszcze nie... O, pójdę do góry. Tam mnie jeszcze nie było.
Mhm, to ja będę wydobywać kamień. Pracowałem w przy budowie dróg.
Wiesz co, ja bym na twoim miejscu bardziej drewno pozbierała.
Mhm. Dobra. Już myślałem czekać.
Głównie do skrzynek, co nie?
Ja, ja, prawda. Już myślałem, słuchaj, na twoim miejscu to ja bym uważał.
<laughs> Nie no, w życiu bym tak nie powiedziała.
<laughs>
<laughs> Bo chciałabym tylko wyskoczyć z, z okna, owa.
Aha.
Albo połam sobie nóżki, owa. Albo...
No było, połam sobie nogi, ale pierw mi wyślij.
Albo odgryź sobie język, owa. <laughs>
Ty faktycznie jesteś gremlinem.
Nie wiem, o co ci chodzi. O, indyk.
O, kamień. Dobra, to lecę z drewnem.
Yy,
Co tam?
coś tutaj robi... Ty!
Co?
Deszcz meteorytów!
Gdzie?
Tu gdzie ja jestem?
Naprawdę?
No? Wiem, że jestem babą. Ale kurde, Salina sobie podgląda.
Sali jest patronem tej gry. Nie ma innego wyjaśnienia.
Nie ma.
Nie. Czy możesz sobie normalnie wykopać ten pieniek?
Żeby może nasza wypowiedź miała więcej sensu, mistrz Sali nauczył, że trzeba atakować kobiety meteorytami, a po czym uciekać. Oczywiście w Heroesach trójce, ale kto by się tym <laughs> przejmował, że to Heroesy?
No nie. No nie no. Akurat wydaje mi się, że mi real life to też działa. Czemu to mnie... To... Drzewo przede mną wyrosło. Ale no, pamiętajcie, jeśli chcecie zaatakować babę, to tylko meteorytami.
Ewentualnie prądem, ewentualnie autem, um, siekierą, nożem. E, sztyletowanie kobiet też jest to jakby bardzo mile widziane. E, oczywiście w grach.
Czasem jak cię słucha, to mam takie good I'm not woman. <laughs>
<laughs> Słuchaj, zawsze można ewentualnie z ciebie fanboya zrobić.
Nie, już jeden próbował. Już Mofu próbował, żebym założył kostium to be. Okej? Okej.
Ha. Mam flashbacki teraz z Wietnamu trochę, jak go zobaczyłam w tym stroju.
Kogo, Mofa?
No.
<laughs> Zajebiście wyglądał, nie?
dziesięć na dziesięć.
Tak.
Ja tam, że stoi przy tym wielki, ogromny minus, <laughs> ale...
Czekaj. Jak, jak, jak Dipper go podsumował, wyglądasz jak brzydka prostytutka.
O Boże!
Ale on dalej ma ten ubiór w szafie.
O.
I dalej chce mnie namówić, żebym to ubrał.
No zrób to, no. Co ci szkodzi, no?
Nie.
Nie masz psychy tego nałożyć. Mhm.
No nie mam.
No, trochę słabo, trochę kiepsko.
A czemu ci tak zależy, żebym to ubrał? Halo.
A nie wiem, po prostu.
Ja nie, to brzmi takie...
Zabawnie.
Ubierz, ubierz, a później pokaż zdjęcie. Mm.
Mhm.
Nie, jeszcze mam jako taki honor byle jaki.
Czyli mówisz, że Mofu nie ma e, honoru?
A według ciebie ma?
Nie.
No to
<laughs> Nie, noc.
szybko pochodnie rób, dobra. Odnowiłem sobie moje rzeczy.
Ej.
Okej, jaka... Dobra, kamienie dam do jednego. E, sadzonki gdzieś masz?
Sadzonki. Ej.
Czy przy sobie?
Jakie sadzonki?
Sadzonki na przykład e, z tych krzaków i tym podobne.
A, tak, przy sobie mam.
Dobra. Ja sobie zjem.
Mam tylko dziewięć niestety tych do jedzonka.
Mm.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem od patyków, osiemnaście od trawy.
Mhm.
Tak minimum do dwudziestu chciałam dobić, ale...
Jak to jest? Jak to jest jeść normalne jedzenie?
Dobrze. Dobrze jest. O Boże, bo ja głoduję postać.
<laughs> Well, szybko poszło.
Bum, żabiutka. Idealnie. <laughs> No i już nie głoduję.
Jak tam twoja psycha w ogóle?
Na sto pięćdziesiąt trzy.
Kurde.
A twoja?
Na siedemdziesiąt.
Oj, nisko.
A, jest git.
Może jest jakiś zielony grzyb.
Mam zielony grzyb.
O, no to chyba zielone grzyby po przyrządzeniu.
To trzeba go przyrządzić?
Wydaje mi się, że odnawiały.
No.
O, End się zrespił.
To chyba dobrze, czy nie?
Um, dobrze, że nie przy naszej bazie. Niedobrze, bo go nie pokonam w tym momencie. No, ale nie jest tak źle, bo nie jest blisko nas.
Good, good.
Chyba, chyba zdobędę przekładnię.
Mówisz? Jest szansa?
Fuck, nie leżą nigdzie. Mm. Bym musiała stworzyć włócznię jakoś. Podejdę do bazy.
Mhm.
Niestety moja sama Abigail nie da sobie z nimi rady.
Dobra, dobra. Czasem mi się buguje przycisk wykop.
A, spacją możesz.
No ale tylko czasem. No tak, tak, no to spacją to robię i dlatego mi się buguje.
A.
Nie idę do tego ptaka więcej. Znowu będzie mnie prześladować.
<laughs> Siema.
Da... Ja nie wiem, naprawdę. Podchodzę, chcę się przywitać, chcę rozejść. Ona nie chce.
Wiesz co, ja ci tutaj zostawię tą trawę i nie trawę.
Mhm.
Skoro jesteś w bazie, to cię wykorzystam.
Wiesz co? Jasne, bo ja po prostu... Drzewo mi się oddrzewiło na moich oczach.
E, jak są te w sumie sadzonki, to możesz tam, gdzie to jest już jedno, postawić.
Mhm.
Ogólnie nie ma, to jakoś zależy, gdzie, gdzie to zrobisz, będzie tak czy siak dobrze.
Okay. Jak coś, to mamy tutaj stawik blisko.
Ja postaram się...
Można ułowić ryby.
Mhm. Ja postaram się, czekaj, są tam żaby?
Co?
Pomóc ci?
No, możesz się ubić, ja sobie będę tutaj ciąć drzewo. No dole są żaby. No, twoja siostra dobrze się trzyma.
Mhm. Hmm. Siema, chcesz zostać moją nową siostrą?
Mam nadzieję, że to nie było do mnie.
No było troszeczkę, ale... Ale no dobra, no.
Wiesz co? I tak ty mnie...
Rozumiem, no.
I tak ty mnie w piwnicy więzisz.
To prawda.